Strzelaj do niego, wal do niego, wal!
Nie powiecie mi. Nie strzelajcie do niego, no co wy, a czemu wy strzelacie do ludzi w ogóle? Co wy jesteście? Nie uprzejmi jesteście po prostu.
Co wy robicie? Odpaliło wam?
Zabandażuj.
Aga, akcja jest. Aga, 12 w nocy. Nie ruszaj się.
Jak mrówki!
Ładne, nie?
Jest na górze koleś.
Już mówiłem, że
Weź drabinkę, Lebron, weź drabinkę, Lebron.
Wow, amo.
Wycofaj się, wycofaj się. Lebron, weź drabinkę, jak możesz.
Chodzę już.
Tylko żeby ci nie zajebał.
No śpię, kurwa, no w momencie, w którym wycelowałem do typa, zabił mnie typ z heala. Ale beka.
Mówiłem, że jeszcze jest na killu typ.
No to myślałem, że tego też sypnęliście, bo każdy po drabince wchodzi.
Mamo, nie teraz. Cześć, dobranoc, śpij dobrze.
O kurwa, dostałem! Nie! Jest typ jeszcze u góry!
No to ja wchodzę po drabinie.
Furiat, zabiłeś tego typa?
No nie zabiłem. Jednego mam.
Zajeb. Jeszcze jeden typ na dole jest. Ruki, gdzie jest Ruki?
Jestem z tyłu! Strzelałem.
Kto schodzi po schodach?
Ja jestem po schodach.
Kurwa, ilu ich tu było?
Nie mam bandaża, mam ruinet. Zabandażuj.
Kto to wchodzi po schodach? Ruki, zamknij drzwi, zamknij drzwi, Ruki.
Ja Makarowa, ale nie mam magazynku, kurwa.
Się na wybrzeżu.
I wy ich gonicie, ale to nie strzelajcie do nich, porozmawiamy z nimi.
W czerwonym domku biegną do sklepu.
Śmiesznie będzie.
Ej, chodźcie, mam kajdanki, lecimy po nie.
Czterech kolesi, czterech kolesi.
Jakie plecaki, jakie plecaki?
Conan biegnie za nimi i celuje.
Nie wiem, to nie nasi.
O.
Siema, motherfucker! Son of a bitch! Leży. Leży.
Nie wiem, kogo strzelać.
Dobra, stójcie, jeszcze Mosin strzela gdzieś.
Skąd? Kto strzela?
Nie, dobra, to ja strzelam do was, okej.
Amo do AKS-u tylko potrzebuję.
Mogę tego Mosina powinąć?
A, bierzcie sobie co chcecie.
Powijam Mosina.
Okay.
Ja idę mu powiedzieć, że jestem friendly.
Mogę go zabić?
Nie, no jeszcze nie. Kajdanki, nakarmimy go ściobelem.
Ucieka.
Nie, no kurwa, tak to nie będzie.
Kuszę ma, Darren Lipton.
W nogi, w nogi. Wal mu w nogi, w nogi. Zejdź mu z celownika. Wal mu w nogi. Nie kurwa, nie trafcie. Ja jebie, nie możecie w niego trafić, naprawdę? W nogi!
O, ale dostał mnie gałę.
Stójcie.
Ej, kajdanki, kajdanki, bandażujcie go i kajdanki.
Jakie kajdanki, jak on mu kurwa jebnął w ten?
A na pewno go uratujemy, jak my <laughs> go w głowę trafimy.
Ja pierdolę.
Za którym budynkiem?
Za bordowym.
Za szwalnią teraz jest jakby po drugiej stronie szwalni.
Dwóch tu ich jest.
O, ty to są oni? Strzelaj go!
Jeden.
Otworzyć ogień!
Chyba. Wal tu przez okno, wal tu przez okno. Koło mnie, czy...
O, śpię.
Czy ty zdechłeś?
Leży! Jeszcze jeden został, jeszcze jeden. Stójcie, stójcie, jeszcze.
Panie Ściobelo, nie strzelaj ty, bo mi się wydawało, że to
Nie.
Nie ma już nikogo.
Ściobelo był.
Jestem kobietą.
Czyli to był Ściobelo.
Biegam w środku i nikogo nie widzę.
Może na zewnątrz są jeszcze.
Ja pierdolę, chodźcie szybko na policję, bo wbiegł. Nie wiem, gdzie on wbiegł do środka, czy gdzie.
Do środka pobiegł w prawo. Czyli za policję. Pobiegł po prawa strona policji. Kto biegnie po lewej stronie policji?
Kurwa. Leży! Ty kurwo szmato jebana, co jest?
Ty i twój stary.
Ja pierdolę.
To ja jestem policja.
Uwaga, ktoś się... A, dobra, to nie. Masz czy nie?
Nie, to ja, ktoś do mnie strzeli. Ja jestem policjant, mam czapkę.
Dobra, okej.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Strzela ktoś do mnie.
Obok ciebie. Bez czapki jestem. A to ty jesteś, tak?
Kto do mnie strzela?
Ja jestem w czapce policjanta, za murem jestem teraz.
Ale do Konana strzeliłeś.
To ja z tobą jestem.
Do mnie strzeliłeś, ale chuj.
Ktoś biegnie z drugiej strony muru.
Ej, bo ja też do kogoś z was strzelić. Dajcie spokój. Zostawcie kogoś dla mnie.
Ja pierdolę, co tu się dzieje? Ile tu jest typa?
Ready?
Bandażuj się szybko. Z kim ty się strzelasz, powiedz mi jeszcze na szybkości.
Ej, kolej, podbiegnij do mnie, Conan, błagam, podbiegnij do mnie, jakiś gościu mnie bije.
Gdzie ty jesteś?
Boksuje mnie. Przy szkole, przy tym budynku, kurwa, industrialnym.
Biegnę, biegnę.
Ziomeczek mnie boksuje, on ma gołe klatę. Na gołą klatę mnie boksował.
No to ten cheatu.
Dobra, ja spadam. Na razie.
No siema.
Nie mam już czym strzelać, chłopak. Jeszcze jeden typek mnie goni, jeszcze jeden typek mnie goni. Ściobelo, gdzie jesteś? Kto tu został?
Ej, gościu ode mnie zapierdolił, kurwa, całe rzeczy, wszystkie rzeczy ode mnie wziął.
Ej, kurwa, strzela do mnie typek.
A, to ten hak to wszystko się zdejmuje, to jest nice, kurde. Widziałem filmy z tego, jak facet siedział na dachu straży i nagle nie miał ani jednego itema.
Tak.
<laughs>
Zabiłem jednego typa.
Co tu się dzieje?
Ja pierdolę, śpi! Śpi! Wyciągaj Conan sikierę, szybko.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Kurwa, szybko za szkołą, typek mnie bije. Pustak mnie bije, no ja pierdolę, jebnę.
Poleciał, walnął jednego w głowę i kurna you are dead.
Pustak mnie kurwa zemdlałem.
Zabiłem pustaka.
Ej, Conan, pamiętasz, gdzie byliśmy za tym płotem? Gdzie do ciebie strzelałem?
No.
Polećcie tam, bo tam jest jeden typek nad moim lutem, może stać.
Nie, już go zabiłem.
Rozebrał mnie jakiś jeden.
Czekaj. Nogi mam połamane i jeden typek biega po ulicy, jak widzę.
To jest akcja, ja pierdolę.
Ja pierdolę, co tu się dzieje, nie?
Ten cygan mnie
Stój.
Wow. Conan, Conan.
Zabiłem go!
Dzięki.
To twój był!
Pustaka zabiłem!
Taka zabił. Dobra, jest dobrze.
Pustaka zabiłem, a pustak jemu zajebał. Marquis, idź za mur.
Czemu oni nie chcą ze mną?
Kurwa, nie żyję!
Kto cię zabił?
Gościu za tobą!